Czy wy też jesteście zawiedzeni tym, jak to się skończyło? Dzisiaj, z racji, że wyszło PTB do Dead by Daylight, więc sobie zagramy jako nasza jedenastka.
She's feeling cunt. She's more than proud.
Tak się prezentuje nasz Vecna. Zaczynamy zabawę. Szkoda, że nie jesteśmy na Hawkins, ale tutaj też sobie poradzimy. Idzie Vecnuci! Oh damn. Oh damn, girl! Oh girl! What the hell is this? Co to jest za atak? Co to jest? Czy ja jestem w Upside Downie? A przede wszystkim jestem w dupie. Mamy jakiś timer. Totalnie nie wiem, o co chodzi. Wow. What the hell? Co to jest? Co to jest? Ziomek, co ty wyczyniasz? On tu chyba znowu leci. Znaczy mam nadzieję, że nie tu, ale ogólnie. Czy on tu leci? O kurde. I dobra, postać jest mega. Ja chyba z rok nie grałem w tą grę. I jestem w Upside Downie. Ups. Sorry.
Let it out. <laughs> Let it out. <laughs>
Boże, dobra, wiecie co? Róbcie sami, bo ja popsuję wam jeszcze. O, siemandero. Zostały 3 generatory. Każdy już wisiał przynajmniej raz. No. O. Dobra, czyli automatycznie wydostajemy się z Upside Downa, gdy odliczanie się skończy. A tak to mamy możliwość zegara. Pytanie, jakie minusy dla nas są jako survivorów, gdy jesteśmy w tym Upside Downie? Czy opłaca się z niego wychodzić? Na pewno nie opłaca się...
Huh?
Gdzie jest jakiś generator? Wiecie co, zrobię to tema, bo jeżeli się okaże, że Vecna też gra z tymi swoimi perkami, to może mu się pojawić później jakaś klątwa. Porobione. Ło, ale leci. Jeden skibidi leży. Oh damn! On ma taki zasięg tego, że to jeszcze bije. Ale to chyba uderzyło mnie tylko dlatego, że jestem w Upside Downie. Słuchajcie, wisimy po raz drugi, ale uda nam się. Tym razem Eleven przeżyje. Wierzę w to. Wierzcie razem ze mną. Dobra, ciebie też wyleczę, jak tak bardzo chcesz. Dobra, został jeden generator. Tutaj nam już świetnie idzie, więc może się uda. Może się uda, to by było dobre. Koleżka przyszedł. I koleżka idzie za mną. Ło! Zostawił mnie. Czy Dustin robi inny generator? Nie, Dustin ma wszystko w dupie. <gasps> On ją zabił, Memento Mori. Naszą koleżankę z Silent Hilla spotkała klątwa Vecny i niestety troszkę sobie kopnęła w kalendarz. Ale nas to nie czeka, prawda? Robin leży i podejrzewam, że Robin w tym momencie umiera, tak samo jak poprzednia koleżanka. Tak, dokładnie. Robin w tym momencie umiera. Zostałem ja i Dustin. Słuchajcie, lecę. Nie obchodzi mnie nic innego niż wydostanie się, ale no niestety... Boże, powinna teraz lecieć Kate Bush. No nie! Vecna tego nawet nie zauważy. Czy Dustin ucieknie i zostawi mnie? Oczywiście, że tak. Oczywiście. Niestety nasz los skończy się podobnie jak w serialu.
Tym razem Eleven przeżyje. Wierzę w to.
Czyli giniemy po drugiej stronie.
Closing out from
Chyba los Eleven jednak taki miał być. Jak sami widzieliście, niestety Eleven jednak chyba ma zakończyć swój żywot. Dobra, mamy zebraną całą ekipę Freeza, Robin, Steve, Eddie i jakaś Tori? Tauri? Nie znam tej postaci, nie gram w tą grę. Oczywiście biorę Memento Mori, ponieważ mam nadzieję, że uda nam się parę osób zabić. Nie biorę sobie żadnych addonów, ponieważ chcę zobaczyć czysto, jak wygląda jego umiejętność. O, siema.
Hi.
Nie wiedziałem, że tu jesteś. Ja już wiem, że to się nie uda. Ja już wiem, że to się nie uda, bo ja na zwykłej mapie bym sobie nie poradził z tym, a co dopiero na tej mapie całkowicie zamkniętej, nie znoszę tej mapy. Czemu ta drze pis? Dawaj, ziomek.
Huh?
Dobra, na pewno nie wpadła tu, tak jak ja.
Huh?
Kurczę. Nie, ta mapa jest tragiczna. Dzień dobry. Czy ja poszedłem nie w tą stronę? <laughs> Oczywiście, że tak. Oczywiście. Zostały im dwa generatory, ja nawet nikogo nie powiesiłem. Ej, mega wolny jest ten atak.
Nie podoba mi się ten przebieg wydarzeń. Leży. Dobra, jeden ziomek wisi. Nie ma ucieczki. Ja nie pozwolę. No i co? Słuchajcie, to co teraz zrobię, nie powtarzajcie tego, tak się nie robi, to jest bardzo nieładnie.
Let it out.
Wiedziałem. Okej, wszyscy uciekają. No, Vecna niech się schowa pod ziemię. Jak widać, Vecna musiał przegrać. W ten sposób, a nie inny. No niestety, to wcale nie jest przez moje umiejętności, raczej ich brak, jeżeli chodzi o granie w tą grę. No niestety Eleven też musiała zginąć. Taki jest los, tak chcieli twórcy, tak chciałem ja. Zobaczymy, co to będzie dalej. Mi się DLC bardzo podoba, mam nadzieję, że wam też, tak samo jak i odcinek. Zapraszam do subskrybowania, obserwowania mojego TikToka, Instagrama, wszystkiego innego, co jeszcze tam posiadam. I do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!